Okej, dobra, to szybko się przedstawię. Od 8 lat, już mniej więcej prawie, w maju będzie 8 lat. Jak już pracuję w Veeamie i to, co dzisiaj jakby chciałem Wam przedstawić, to nowości, jakie w ostatnich kilku miesiącach pojawiły się w Veeamie, ponieważ na obu grupach, tak, i na tej głównej, i na po godzinach bardzo często przewija się temat zabezpieczania danych, backupów i sami podajecie, tak, jako Veeam, jako przykład. Więc postanowiłem, że podrzucę Wam jakby taki jakby skrót, zajawkę większej prezentacji, która najprawdopodobniej będzie taka już pełna sesja, ta jakby godzinna, za około 2 miesiące. Natomiast w dniu dzisiejszym sam taki jakby skrót, to, co mamy, produktów, które się pojawiły w tym miesiącu, w zeszłym i tak więcej od ostatnich wakacji. Nie jest to w ogóle w żaden sposób chronologicznie, to po prostu jest tak luźno, luźno wrzucone. Pierwszy temat, no to nawet chyba wczoraj widziałem, był taki post na grupie, że pojawiła się już wersja 11 naszego flagowego produktu Backup and Replication. Backup and Replication to jest jakby dla przypomnienia produkt, który służy do zabezpieczania, do robienia, jak sama nazwa mówi, backupów czy też replik dla maszyn wirtualnych, ale też potrafi zarządzać jakby innymi częściami backupu, innymi produktami, komponentami, które Veeam oferuje, czy też, nie wiem, backup NAS-ów, backup agentów maszyn fizycznych, czy backup chmury. To jest ten produkt i jest już wersja 11, która się pojawiła tydzień temu, tak? Następnie pojawiła się nowa wersja agenta do Linuxa, do backupów fizycznych, bo często jest takie wyobrażenie, że Veeam to jest tylko i wyłącznie to są backupy wirtualizacji. Otóż już doczekaliśmy się piątej wersji backupu do Linuxów. Nowością, to jakby od tygodnia, 2 tygodni, pojawił się już pierwsza edycja agenta do systemów macowskich, więc jeżeli, to może nie zastępuje w 100% Time Machine, tak, jeżeli ktoś, to, natomiast jeżeli gdzieś jakby w korporacji, tak, są jakieś Maki, które też powinny być w centralny sposób zabezpieczane, to jest to na pewno dobre rozwiązanie. Jak już powiedzieliśmy sobie o Linuxie, powiedzieliśmy sobie o Macu, jest też dedykowany produkt do oczywiście Windowsów, tak, i zarówno części desktopowej, jakby tych workstacja, tak, czy desktopy, czy też jakby serwerowej do backupu fizycznych Windowsów, które moglibyśmy tutaj jakby zabezpieczać. Kolejny agent, czyli jakby do fizycznych systemów AX-owych, tak? Czyli jeżeli tutaj mam, tu już jest jakby druga wersja tego agenta, czy też podobnie jak do Solarisa. I tutaj zarówno jak w przypadku Solarisa i platforma Intelowska, jak i Sparkowa, czy jakby wiadomo Powerowa dla AX-ów, więc jeżeli byście nie wiedzieli, a gdzieś jeszcze macie w zakątkach swoich serwerowni któryś z tych systemów, to Veeamem również możecie ogarnąć te systemy. Garść takich pluginów dotyczących jakby różnych aplikacji, które mogą chcieć się backupować, tak, które możecie chcieć zabezpieczać na różne sposoby. To jest plugin do Oraclowego Airmana, tak, i tutaj mamy zarówno pluginy do Oracli na AX-ie, Solarisie, na Linuxach, Windowsach, więc jeżeli którykolwiek z tych systemów macie Oracla i chcecie go zabezpieczać, żeby te backupy wpadały do repozytorium backupowego Veeamowego, no to jest to wystarczające. Podobnie mamy z pluginem SAP Hany, że tutaj też już jest trzecia edycja tego pluginu. Pierwszą edycją jest SAP jakby nie w oparciu o bazę Hany, ale w oparciu o bazę Oracla, to jest tak jakby pomiędzy jakby, no, jakby i certyfikację ma SAP-owską i certyfikację Oraclowską, tak więc żeby obie te technologie były w optymalny sposób jakby skonfigurowane, tak, no to ten plugin to zapewnia. Availability Orchestrator to jest produkt, może niewiele z Was jakby słyszało o tym produkcie, ale też jest w portfolio Veeama. Produkt, który służy do, jeżeli mamy kilka data center, którymi sami zarządzamy, tak, nie korzystamy z jakichś rozwiązań chmurowych, tylko sami, nie wiem, co najmniej wiadomo, co najmniej dwa data center i chcemy w sposób zaawansowany przerzucać, w jaki sposób przepinamy się z jednego data center do drugiego, odpowiednie kolejność, żeby to zautomatyzować, to jest jakby też ten produkt i już jest jego czwarta edycja będzie w najbliższym czasie. Natomiast Veeam to też nie są tylko i wyłącznie produkty do backupu w lokalnym data center, tak, on-premises, ale również maszyn wirtualnych, czyli infrastructure as a service w rozwiązaniu chmurowym, tak? I tu już jest druga edycja produktu do backupu ażurowego, trzecia edycja do backupów instancji EC2 w AWS-ie, ale to już ta trzecia edycja na przykład oprócz EC2 potrafi również Bazy danych backupować w chmurze AWS-owej, czy też całe VPC, tak? Więc jeżeli byście chcieli takie konfiguracje ustawienia sobie gdzieś zabezpieczyć, by później w razie czego móc sobie, nie wiem, ustawienia firewalli albo ustawienie sieciówek przywrócić, więc ten produkt jest tutaj dla Was opcją. Nowością też jest, jeszcze chyba nie, jeszcze nie było na polskim rynku, tak bo nigdzie chyba za bardzo ogłaszane. W lutym też pojawił się produkt, pierwsza edycja do zabezpieczenia maszyn wirtualnych w chmurze Google'owej, tak, czyli jest Google Cloud Platform. Więc jeżeli macie tam jakiekolwiek wirtualki, ktoś tam z tego korzysta i chciałby je backupować, tak, zabezpieczać, to tutaj jest jakby nowy produkt, więc jeżeli znacie, używacie inne produkty Veeama, więc tutaj na podobnej zasadzie, pod analogia, tak jak tutaj zwłaszcza do tych ażurowych czy AWS-owych. Następnie backup do Software as a Service, tak, czyli do Office'a 365 w tym przypadku i tu jest piąta wersja, pojawiła się w okolicach listopada i tutaj też na przykład największą chyba nowością w tej piątej wersji był wsparcie dla backupu Teamsów, tak, no w tym momencie już od roku myślę, że każdy z nas był chociaż raz na sesji Teamsowej, tak, jakiejś zdalnej, więc to też się powinno zabezpieczać, bo pamiętajcie, że wszyscy usługodawcy chmurowi, jeżeli zabezpieczają dane, jeżeli backupują, to tylko na swoje potrzeby, na własne potrzeby, jeżeli data center ulegnie awarii. Ale pamiętajcie, że jeżeli jakiekolwiek dane przechowujecie w chmurze, to odpowiedzialni za te dane jesteście wy, ponieważ no jeżeli ktoś skasuje, tak, albo nie wiem, gdzieś na żółtej karteczce będzie hasło do administratora takiej subskrypcji chmurowej, no jeżeli ktoś wam skasuje to albo nie wiem, zaszyfruje, no to żaden dostawca chmury wam jakby no nie pomoże, no po prostu jeżeli to będą jakieś georeplikacje i tak dalej, no to w wszystkich miejscach się to zaszyfruje, więc wtedy zostaje backup i trzeba z backupów zawsze polegać i zawsze robić, tak? No nawet jest takie, na pewno słyszeliście przysłowie, tak, że ludzie w branży jakby albo generalnie dzielą się na tych, co robią backupy i tych, co będą robić backupy. Więc bądźcie w tej pierwszej grupie, tak, bo wiele przypadków jest tak, że okazało się, że awarii uległo właśnie to, co nie było backupowane. Kolejny produkt Veeam One, no to jest takie narzędzie do monitorowania, tak, jeżeli byśmy chcieli monitorować czy to środowisko wirtualne, czy środowisko Pierwszą pozycję Backup and Replication, jakieś capacity planning, jakieś raportowanie zaawansowane, jakieś dashboardy, analizy, żeby móc na podstawie tego robić, no to to jest jakby ten produkt. Veeam Service Provider Console to jest produkt przede wszystkim dla service providerów, żeby w oparciu o prawie te wszystkie powyżej wymienione technologie, produkty Veeama, żeby móc oferować usługi, tak, czyli użytkownicy mogą używać Veeama nawet o tym nie wiedząc, tak, że jeżeli wykupią od jakiegoś service providera, tak, nie wiem, usługę jakiejś, nie wiem, hostingu maszyn wirtualnych i pod spodem one mogą być zabezpieczone między innymi Veeamem, to jeżeli mamy gdzieś tutaj na online osoby, które jakby w takich firmach pracują, tak, dla service providerów, to to jest jakby też produkt na pewno przydatny. I jeden z ostatnich naszych jakby zakupów Veeamowych, otóż jesienią, to było mniej więcej w okolicach października, Veeam zakupił firmę Kasten. Kasten jest firmą, która się specjalizuje w zabezpieczaniu kontenerów, tak? Tutaj następna sesja będzie trochę o kontenerach, więc to się akurat jest tak fajnie będzie spinać. Jeżeli używacie lub planujecie używać jakichkolwiek kontenerów, czy to będą stateless, czy stateful kontenery, nie ma to znaczenia. Kasten potrafi jakby zabezpieczyć te dane, później logikę między nimi, czy zmigrować, tak, na przykład, nie wiem, macie kontenery w Azure, chcecie je zmigrować do AWS-u albo zmigrować do Google'a, nie ma z tym żadnego problemu, jest ta pełna świadomość aplikacji, logiki tych aplikacji umieszczonych w kontenerach, czy też w lokalnym data center, tak, to można to za pomocą Kastena zbackupować i później w scenariuszach, nie wiem, migracyjnych czy jakieś disaster recovery zastosować. To tak na szybko w ramach takiego open mic'a. Dziękuję bardzo i zapraszam na tą właśnie chyba za 2 tygodnie, za 2 miesiące, tak? Na początku maja będzie tak jakby więcej na temat tych produktów postaram się opowiedzieć i ewentualnie odpowiedzieć na wszelkie pytania dotyczące Veeama, bo wiele się ich pojawia na forum. Też w najbliższym, jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to może za chwilkę puszczę w komentarzach link do, planujemy całą taką serię też jakby webinariów, takie zrobić techniczne wtorki, taką serię od połowy kwietnia. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany i albo macie, używacie produkty Veeama, to zapraszam. Dziękuję bardzo.